Ho, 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 no a jak? Będziemy dzisiaj wymieniać oleum w DRC. Ma już tam zrobione chyba z 300 km po tym całym złożeniu, może nawet więcej. Dużo batów, dużo lejtów. Olej się zabarwił. No i dotychczasowy olej 10W50 firmy Specol z Chorzowa ustępuje miejsca i taką historyjkę opowiem. Specol Moto 4T 20W50. Zadzwoniłem sobie do producenta Specol Kluczborska 31 Chorzów. Tam jest bardzo fajna obsługa, w każdej chwili można porozmawiać z technologiem. Oleje i smary robią naprawdę bardzo dobre. Tutaj w moim rodzinowozie 1.9 TDI Skoda olej Specol 5W40 Gold jeździ odkąd pamiętam, nie wiem ile, 4-5 lat już mam ten samochód. 120 tysięcy kilometrów nawinięte, mapa na 140 koni i nie ma żadnego problemu, a ma już 380 tysięcy przejechane. I to mnie skusiło po raz pierwszy, żeby skorzystać z chemii, z olei, przepraszam, do motocykli. Zaczęło się <clears throat> właśnie od tej DR-ki. DR-ka na 10W40 początkowo, później przeszedłem na 10W50, a teraz 20W50. I o co chodzi? Zadzwoniłem sobie do Specola, porozmawiałem z technologiem i powiedziałem, że interesuje mnie olej do silników 4T motocyklowych, który będzie policzony czy stworzony, wymiksowany na potrzeby właśnie motocykli chłodzonych powietrzem. Bo co się okazuje, większość olei dostępnych na rynku to są oleje, które są przygotowane pod konstrukcję LC, czyli liquid cooling. Oczywiście zdają egzamin, no ale trzeba też pamiętać, że chłodzenie powietrzem, czy olejaki, jak zwał, tak zwał, te silniki mają pewną tendencję do pochłaniania oleju w trakcie rozgrzewania, ze względu, że cylindry, no generalnie silniki są luźniej spasowane niż nowe konstrukcje, po to, żeby była ta tolerancja rozszerzalności temperaturowej po rozgrzaniu, tak? No i panowie usiedli sobie, powiedzieli: panie Adamie, musi pan zamówić przynajmniej 30 litrów, żebyśmy mogli zrealizować takie zamówienie. Rozpisałem się z kolegami, którzy już jeździli do tej pory na tych olejach. Uzbierałem ilość 30 litrów i chętnych. No i został wyprodukowany dla mnie specjalnie olej 20W50.
Olej ma bardzo wysoką liczbę TBN, ma wysoką wytrzymałość termiczną specjalnie na wysokie temperatury. Rozgrzewać się może śmiało do 140-150 stopni według technologa, który opracował dla nas tą specyfikację. Dodatkowy pakiet detergentów myjących silnik. Bazy mamy tutaj tak jak w latach, w których te silniki były produkowane, czyli bazy mamy mineralno-syntetyczne, chociaż wtedy może tych syntetyków było mniej. I oprócz tego są dodatki, które powodują, że silnik, no dodatki zmniejszające tarcie. Zalejemy sobie, zobaczymy, jak to będzie działać. Ja myślę, że będzie bardzo dobrze, aczkolwiek też powiem na wstępie, jeśli zmiana na 10W50 to jest bardzo dobry pomysł do silników chłodzonych powietrzem i nawet do tych chłodzonych w sposób wodny na takie temperatury, jakie mamy dzisiaj, czyli plus 30 stopni, przynajmniej u mnie. Piękny dzionek się kończy. I ja zauważyłem, że w przypadku 10W50 już nie występuje tak często zjawisko puchnięcia tłoka. To było odczuwalne po dłuższej jeździe z wyższą prędkością. 10W50 już ten problem rozwiązywał. I to samo mówią koledzy, którzy jeżdżą na większych sprzętach. Mamy GS-a 750 z 77 roku, który też jeździ na tym oleju. Co ciekawe, dopiero na oleju Specol, gdzie wcześniej był lany inny olej, bez kryptoreklamy i antyreklamy. I występowało zjawisko tłuczenia się wałka rozrządu. Po wlaniu Specola silnik chodzi należycie cichutko, a dodatkowo po 2,5 tysiącach od złożenia, bo cały motocykl został odbudowany, ubytek oleju jest marginalny, więc jest to sprawdzone na takich konstrukcjach. Ostatnio kolega do Yamahy TDR 750 wlał, mówi, że też jest znaczna poprawa. W mniejszych pojemnościach kolega wlał do Rometa K125 i również zauważył znacznie mniejsze nagrzewanie silnika, które po prostu odczuwał do tej pory na nogach, tak? No, każdy kierownik wie, co się dzieje z jego sprzętem. No i dodatkowo zauważalna była poprawa pracy skrzyni biegów, zwłaszcza po nagrzaniu i w trakcie ruchu miejskiego, gdzie rzeczywiście taki silnik chłodzony powietrzem dostaje dość mocno w dupę. Więc co? <clears throat> Ja Wam polecam z całego serca.
Mówię to z doświadczenia. To nie jest pierwsza butelka, bo z Pecola już miałem bardzo dużo. I w samochodach, i w motocyklach. To jest bardzo dobry olej. Cena jest naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjna, bo myślę, że taką buteleczkę w detalu kupicie za 20 zł u producenta. I oczywiście taką sprzedaż producent prowadzi detaliczną. I naprawdę jest to olej sprawdzony i nie było żadnego przypadku, gdzie ten olej zaszkodziłby silnikowi, co często jest poruszane na forach motoryzacyjnych. Także polecam, zalewam. Jutro może będzie wideo z odpalenia, bo już jest godzina 20. Nie chcę sąsiadów niepokoić, więc wjeżdża teraz nowy filterek, nowy olej i jutro odpalamy.